Michał Zawistowski ma 7 lat i w tym roku został uczniem Ełckiej Szkoły Podstawowej nr 7 z oddziałami integracyjnymi. Jego nauka nie wygląda jednak jak u większości rówieśników chłopca. Michał ma problemy z biodrem i jeździ na wózku. Potrzebuje więc specjalnej ławki czy szerokich drzwi do szkoły i klasy. Trudno mu poruszać się po szkolnym budynku. Ostatni raz chłopiec był w szkole na ślubowaniu pierwszaków.
Przychodzę do szkoły na uroczystości, na ślubowanie, na choinkę, na konkursy.
Tymczasem szkoła ma tylko podjazd pod drzwi główne i dwie toalety z obniżonym wyposażeniem. Dla niepełnosprawnych uczniów miejskich placówek edukacyjnych zaświeciło jednak światełko w tunelu. Szkoła otrzymała dodatkowe pieniądze na likwidację barier architektonicznych. Wkrótce Michał będzie przejeżdżał przez nowe, szersze drzwi wejściowe i między pawilonami.
Jeżeli będą takie dzieci, to w przyszłości będą środki przede wszystkim, należałoby pomyśleć o jakiejś windzie pomiędzy poziomami, prawda? Bo na razie rozwiązujemy problem, jeżeli mamy dziecko z niedowładem, to wszystko jest na poziomie parteru i to jesteśmy w stanie zorganizować.
W miejskich placówkach edukacyjnych uczy się kilkudziesięciu niepełnosprawnych uczniów. Z roku na rok jest ich więcej. Na likwidację barier w żłobkach, przedszkolach i szkołach miasto pozyskało z Ministerstwa Edukacji Narodowej prawie 200 tysięcy złotych, wcześniej około pół miliona. To nie jedyne działania podejmowane po to, by niepełnosprawni mieszkańcy Ełku mieli łatwiej.
W Urzędzie Miasta w tej chwili jest montowana winda dla osób niepełnosprawnych, jak również podjazd dla wózków inwalidzkich i biuro obsługi podatkowej na najniższych kondygnacjach budynku.
Taki sam ruch w kierunku niepełnosprawnych uczniów wykonał także samorząd powiatowy. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Ełku pozyskało prawie 625 tysięcy złotych na realizację programu wyrównywania różnic między regionami. Oznacza to, że szkoły powiatowe także ułatwią pobieranie wiedzy swoim niepełnosprawnym uczniom.
Mamy świadomość, że niestety to jest kropla w morzu potrzeb, bo w szkołach średnich, w szkołach powiatu ełckiego, no niestety tych osób niepełnosprawnych z każdym rokiem jest coraz więcej. Nie każda placówka była dostosowana do tych potrzeb, a to umożliwi przynajmniej częściowe dostosowanie tych placówek do osób poruszających się na przykład na wózkach czy w inny sposób niepełnosprawnych.
Te pieniądze trafią do poradni psychologiczno-pedagogicznej i wszystkich szkół średnich. Dzięki temu szkoły będą miały podjazdy dla wózków inwalidzkich, toalety dla osób niepełnosprawnych, szerokie drzwi wejściowe do budynku szkolnego i do klas oraz wykładzinę antypoślizgową na korytarzach. Prace już idą pełną parą w zespole szkół nr 6.
Szkoła w 100% będzie po wybudowaniu inwestycji dostępna dla osób niepełnosprawnych, gdyż będą funkcjonowały dwie windy, które będą umożliwiać połączenie między parterem a kondygnacjami budynków, które wchodzą w skład zespołu szkół nr 6.
Beneficjentami programu są również Ośrodek Zdrowia w Starych Juchach, przychodnia spółki Promedica i Tęczowy Dom, który dostanie busa do przewozu osób niepełnosprawnych. We wszystkich placówkach prace mają być wykonane jeszcze w tym roku.